Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie o poranku z pyszną kawą w kubeczku, a w kubeczku, na którym jest napisane Love never fails. Miłość nigdy nie zawodzi. To jest takie doskonałe przypomnienie na dzień dobry dla mnie, że e, miłość nigdy nie zawodzi. Że miłość to jest ten komponent życia, który zmienia wszystko. Czy jesteś zakochany w drugim człowieku? Czy jesteś zakochany w Bogu? Jakiegokolwiek, jakiejkolwiek doświadczasz miłości, czy takiej ziemskiej, czy takiej ludzkiej, twoje życie nigdy nie jest już takie samo. I kochani, ja naprawdę doświadczyłam i tej miłości ludzkiej od, w rodzinie i w, od męża, ale tak naprawdę tą miłość taką Bożą, którą doświadczyłam, ona zmieniła moje życie naprawdę na zawsze. To nie znaczy, że moje życie jest bezproblemowe i nie zmagam się więcej ze swoimi dramatami, problemami, z samą sobą. Absolutnie nie. Natomiast na swoim fundamencie rekolekcji ignacjańskich doświadczyłam i właściwie pozwoliłam Bogu się ukochać, pozwoliłam Bogu ofiarować tą miłość, którą ma dla każdego z nas. On nie ma jej tylko dla mnie, On ma ją również i dla ciebie, dla każdego z nas. Pan Bóg nie umarł na krzyżu tylko za mnie. Chociaż jeżeli byłabym jednym, jedynym człowiekiem, zrobiłby to. On umarł bezwzględnie za każdego człowieka, który był, który jest i który będzie. A najpiękniejsze jest to, że zrobił to z miłości do ciebie i do mnie. Jeżeli mu tylko pozwolisz doświadczyć, jak właściwie pozwolisz, poprosisz o tą miłość a, i pozwolisz jakby przyjąć to, pozwolisz, dasz sobie zgodę na to, żeby, żeby Bóg ci objawił, żeby Bóg ci doświadczył, żebyś, żebyś pozwolił inaczej. Po prostu przyjmij tą miłość i pozwól sobie na doświadczenie tej miłości. Módl się o nią. Bóg nigdy nie zawodzi, ponieważ jak w liście do Koryntian czytamy, Bóg jest miłością, a miłość nigdy nie zawodzi, nigdy nie upadnie. Boża miłość nigdy nie zawiedzie Ciebie. I chcę jeszcze się z, podzielić fragmentem z, z, z Księgi Psalmów, Psalm trzydziesty drugi. Bardzo mi się podoba <laughs> to, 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 ten fragment, to słowo. W ogóle, kochani, Słowo Boże jest po prostu Takim niesamowitym doświadczeniem dla ducha, że zachęcam wszystkich, aby sma- je smakowali, aby poznawali Boga, aby szukali wskazówek, abyście szukali wskazówek właśnie w tej pięknej księdze, w tej księdze miłości do nas. Psalm trzydziesty drugi, werset dziewiąty. Nie bądźcie bez rozumu niczym koń i muł, tylko wędzidłem i uzdą można je okiełznać. Nie przybliżę się inaczej do ciebie. Nie bądźcie bez rozumu niczym koń i muł. Słuchajcie, to jest niesamowite zaproszenie yy, też Pana Boga do tego, aby i wierzyć sercem, i używać rozumu. Nie możemy oddzielić wiary od rozumu, ani rozumu od wiary. Ale yy, nasza wiara może być oświecona rozumem, a nasz rozum może być oświecony wiarą. I chciałam Wam powiedzieć i zaprosić Was do tego, aby skorzystać właśnie też z rekolekcji ignacjańskich, bo tam, właśnie w tej formacji ignacjańskiej, ja się tam tego uczę, właściwie można powiedzieć cały czas. Ale taki pierwszy krok, w którym właśnie doświadczyłam tego połączenia, można powiedzieć, wiary i rozumu w taki namacalny sposób, było to na rekolekcjach ignacjańskim, na moim fundamencie. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do kontaktu, ktokolwiek by chciał wziąć udział w tutaj w Stanach Zjednoczonych w rekolekcjach ignacjańskich. Będą nam towarzyszyć mocni w duchu z Łodzi. Proszę o kontakt rekolekcje ignacjańskie U S A at gmail kropka com. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zachęcam do smakowania Słowa Bożego, tak jak rano smakujemy pyszną kawę. Ciao!